Cześć! Dziś pokażę Wam, jak działają najważniejsze funkcje w Photoshopie. Zaczniemy od naszych warstw. Wrzucając zdjęcie, pojawia nam się nasza główna warstwa z kłódeczką. Kłódeczka jest po to, żebyśmy przez przypadek nie usunęli naszego zdjęcia, ponieważ śmietniczek w tym momencie jest zablokowany, żebyśmy nie mogli wypaczyć tego zdjęcia. Dlatego jak chcemy przejść do retuszu, to pierwszą rzeczą, jaką warto zrobić, jest skopiowanie tej warstwy. Żeby ona zawsze została nieruszona, żebyśmy zawsze mogli wrócić do oryginału. Jeżeli będziemy chcieli na przykład wszystko zamknąć w grupę, wtedy trzeba odblokować sobie kłódeczkę i wtedy możemy to zamknąć w grupę. Kiedy jest ta kłódka, wtedy jak widzicie nie możemy nic z tym zrobić. Tu nasz folder jest zablokowany. Możemy tylko temu przypisać grupę. I tak, tutaj mamy ten śmietniczek. Jak sobie przeciągniemy zdjęcie na niego, to warstwa nam się usuwa. To jest nowa warstwa. Jak tu klikniemy, pojawia nam się nowa przeźroczysta warstwa. Nie ma tutaj nic. Tą ikonką tworzymy sobie grupę. Jeżeli mamy zaznaczone jedno zdjęcie bądź nic, to klikając w to, tworzy nam się ta grupa niezależnie od zdjęć, do której możemy sobie później wrzucić zdjęcia. Jeżeli będziemy mieli zaznaczone kilka zdjęć, to klikając w nią od razu w tej grupie są nasze zaznaczone zdjęcia. Jeżeli chcemy wrzucić do grupy, mając zaznaczone jedno zdjęcie, to w skrótach klawiaturowych w Layer to mamy taką funkcję jak Group Layer i możemy sobie przypisać do niej jakiś skrót klawiszowy. Ja mam Command G. Jeżeli nie chcemy mieć żadnego skrótu i chcemy to za każdym razem robić manualnie, to również jest to tutaj. Jeżeli mamy to zaznaczone, klikniemy Command G, to od razu to zdjęcie jest już w naszej grupie. Kolejna ikonka rozwija nam kolejne funkcje. I mamy tu z takich najważniejszych rzeczy gradient. Tu sobie możecie ustawić kolorki. Tutaj jak chcecie, żeby się ten gradient rozkładał. Tutaj sobie ustawiacie kąt. Tutaj moc jego rozmycia. Tutaj możecie sobie go odwrócić i w ten sposób możecie się pobawić gradientem. On się często przydaje do masek albo do tła. Następne to są levelki. To jest podstawowa funkcja, ponieważ tym sobie rozjaśniamy wszystkie tony, bądź tylko ciemne przyciemniamy, bądź rozjaśniamy.
I tak samo jasne. Albo zwiększamy, albo zmniejszamy. Tutaj mamy takie pipetki, za pomocą których ustawiamy sobie. Ta z czerwonym końcem jest do tego, by na przykład tu powiedzmy najciemniejsze miejsce było czarne. I w ten sposób ustawia nam całe zdjęcie, tak żeby ten moment był czarny. Jak chcemy na przykład, żeby było rozjaśnione i żeby na przykład to miejsce było białe, to klikamy sobie białą pipetką. I jeśli chcemy, żeby na przykład ten fioletowy był czarno-biały, to do tego jest szara pipetka. Jeśli na przykład uznamy, że zielony powinien być szary, to w tym momencie z całego tego zdjęcia jest ściągany zielony, dlatego wyszła nam tutaj magenta. Jeżeli klikniemy na ten żółty, to ściągnie nam z całego zdjęcia żółty. Tutaj możemy sobie wybrać, żeby na przykład nie było tyle czerwieni. I możemy ją ściągnąć albo tak ogólnie, albo na przykład tylko z czerni, albo dodać ją do bieli. Jeśli chcemy ściągnąć z bieli, to wtedy tutaj mamy do tego suwaczek. I to samo jest z zielonym, możemy go sobie dodać i możemy sobie odjąć niebieski. Jeśli chcemy sobie ustawić nasze kolory i jasność tak, jak Photoshop uważa, że powinno być dobrze, możemy sobie kliknąć na opcję Auto. I on troszeczkę podciągnął te kolory. I wróćmy sobie do tego. Uznaliśmy, że w takich kolorach będzie dobrze, tylko oczywiście nie w tak mocnych. To możemy sobie tutaj zmienić opacity, czyli przeźroczystość. I możemy sobie dać na przykład właśnie na 18%. I nam troszeczkę to zzieleni. Ze skrótów klawiaturowych to są po prostu liczby. Trójka to jest 30%. W tym momencie się nam nic tu nie zmieniło, ponieważ jeszcze jest taka zasada, że pierwszeństwo mają te narzędzia. Jeżeli mamy wybrane na przykład właśnie brush, który również ma taką opcję jak opacity, to w pierwszej kolejności będzie się ona zmieniała w brushu, czyli tu już mamy to nasze 30%. Jeśli chcemy zmienić dla naszej warstwy, to musimy sobie kliknąć na przykład w Move Tool i w tym momencie jak sobie klikniemy trójkę, to ona nam się tutaj pojawia. Kolejną ważną funkcją są krzywe. Krzywymi sobie zmieniamy na przykład kontrast, jasność albo kolory. Są bardzo podobne do leveli. Odpowiadają za to samo. Tutaj tak samo mamy wszystkie pipety. Tutaj dodatkowo mamy taką opcję łapki. Jeżeli sobie klikniemy na przykład na ten brązowy i teraz będziemy kierowali się w dół, to obok ta nasza krzywa też zjeżdża w dół. Jeżeli chcemy dodać czerwieni do tych jasności, bo jak widzicie, ustawiło nam się to w tym miejscu. Jakbyśmy na przykład sobie, nie wiem, teraz chcieli wziąć zielony i chcielibyśmy, żeby ciemniejsze nasze partie miały mniej zieleni, to sobie klikamy tutaj i schodzimy w dół i zaczynają one być różowe. Kolejna funkcja to Vibrance. Tym sobie zmniejszamy nasycenie kolorów i to jest takie bardzo delikatne, że tym możemy sobie też podnosić nasycenie, bo jest ono w miarę bezpieczne.
Jak sobie trochę podniesiemy, to nam się zdjęcie nie psuje, tylko faktycznie kolory stają się trochę bardziej żywe. Za to saturation niweluje kolor do zera, bądź sprawia taki efekt, który zazwyczaj będzie niechciany. Także nim sobie po prostu desaturujemy kolor. Często wykorzystujemy to, bo mamy jakiś, powiedzmy, produkt, który powinien być szary, ale na zdjęciu wyszedł nam fioletowy. W tym momencie możemy sobie ściągnąć saturację do zera, odwrócić maskę. To są nasze maski i czarna nam zakrywa całą tą naszą funkcję. Że ona istnieje, możemy sobie ją przywrócić, ale jest niewidoczna, czyli Command I i teraz tego nie widzimy. I gdybyśmy sobie mieli tutaj kamień, który powinien być szary, to bierzemy brush i sobie go odmaskowujemy tak, żeby był szary. Te oczka odpowiadają za wyłączanie tej funkcji, że możemy sobie do tego wrócić, ale aktualnie tego nie widzimy. Kolejna opcja to Hue Saturation i tutaj dokładnie mamy to samo z saturacją. Tu mamy jasność, a tutaj mamy odcienie. Jakbyśmy chcieli całe zdjęcie mieć w tonach bardziej zielonych, to sobie możemy tutaj przestawiać. I ta łapka jest bardzo podobna jak w krzywych, tylko te znaczniki mamy na boki, czyli klikamy sobie na przykład w zielony i w lewo idziemy. Jak jesteśmy już na samym końcu, to mamy po prostu te wszystkie kolory czarno-białe. Jeżeli chcemy sobie nasycić ten kolor, to tutaj musimy iść sobie w prawo. Tak jak ten suwaczek. Zamiast tej saturacji możemy sobie też wykorzystywać na przykład fotofilter. Tutaj mamy ustawione standardowe rzeczy, na przykład taki zimny kolor. Możemy sobie to powiększać i zmniejszać. Możemy również sobie ustawić samemu taki kolor, jaki chcemy. I ostatnia funkcja to Selective Color, czyli sobie na przykład wybieramy, że chcemy zmienić kolor czerwony. I sobie ustawiamy, czy chcemy, żeby był na przykład bardziej zielony. Tu możemy później sobie poustawiać wszystkie dla magenty, czyli nasze kwiatki wrzosa mogą być bardziej magentowe. Tutaj obok tych funkcji mamy maskę, czyli to się po prostu dodaje do zdjęcia. Tutaj mamy bardziej skomplikowane funkcje, one są dodawane do jakichś konkretnych wyciętych rzeczy. I jeszcze jest tutaj bardzo ważna rzecz, taka jak nakładki. Nimi sobie zmieniamy nasze efekty. I to już będzie zależało od Was, jaki chcecie sobie osiągnąć efekt, ale tutaj warto sobie poprzeglądać. Zazwyczaj ma się jakieś kilka ulubionych, jak na przykład byśmy mieli ten filtr i chcielibyśmy sobie na przykład mieć to zdjęcie w takim ciepłym kolorze, ale z nasyconymi kolorami. To ta zakładka nam w tym pomaga. No i możemy sobie na przykład 50% ustawić. Dobrze, na razie zamykamy sobie tą grupę, wyłączamy to wszystko sobie.
Gdybyście chcieli zmienić nazwę warstwy, to wystarczy kliknąć na nią dwa razy i wtedy możemy sobie zmieniać nazwę. Możemy sobie ustawić w skrótach klawiaturowych w Layer Rename. Ja mam ustawione jako Ctrl Command Alt N i wtedy też sobie zmieniam nazwę. Jak klikniemy prawym przyciskiem myszy, to otwierają nam się opcje warstw. Z najważniejszych to będzie konwertowanie do obiektu inteligentnego, czyli to jest ten mały znaczek. Jak klikniemy sobie w to zdjęcie, to wchodzimy tylko jakby w tą warstwę w osobnym zdjęciu. I tutaj sobie możemy coś zmieniać. Jak zapiszemy, to to nam się od razu pojawia tutaj. Jeżeli chcemy to cofnąć, jeżeli chcemy mieć normalne zdjęcie, to klikamy Rasterize Layer. To też jest ważna opcja. Ją wykorzystujemy, jak na przykład chcemy wyciąć sobie tylko tą część i nadać tylko jej na przykład rozjaśnienie, żeby całe zdjęcie pozostało takie, jakie było, tylko ta jedna część, żeby była taka. To wtedy sobie używamy tej funkcji i to nam się tutaj pojawia. Na to jest też skrót Command Alt G. Tu są jeszcze trzy takie rzeczy odnośnie spłaszczania warstw. Pierwsza to jest spłaszczenie z dolną warstwą, czyli jeżeli mamy sobie jakieś warstwy i na przykład chcemy spłaszczyć te dwie, to klikamy tą i wtedy Merge Down i spłaszcza nam z tą spod spodu. Możemy również to zrobić klikając Command E albo po prostu zaznaczając sobie te dwie warstwy i tak samo Command E. Jest jeszcze taka opcja do spłaszczania, jeśli mamy coś, czego nie jesteśmy na przykład pewni. Że sobie zrobimy to w jakimś kolorze, chcemy wszystko spłaszczyć, ale nie jesteśmy pewni, czy ten kolor będzie dobry, to możemy sobie wtedy kliknąć Merge Visible. Ona nam spłaszcza wszystko, prócz tych rzeczy, które zakryliśmy. Jest jeszcze ostatnie spłaszczenie, jest to Flatten Image. Jak sobie to klikniemy, tutaj zaznaczamy OK i mamy całe zdjęcie spłaszczone, tak jakby nie było nic. W tym momencie, jak na przykład zapisujemy sobie zdjęcie, od razu nam się włącza jako JPEG, ponieważ nie ma żadnych innych warstw. Jeżeli byśmy na przykład chcieli sobie spłaszczyć zdjęcie w ten sposób i Command E, to zapisując to teraz, mamy jako Photoshop, bo on gdzieś jednak ma coś zapamiętane, że tam są jakieś warstwy. To zdjęcie powinno też zajmować więcej miejsca. Jeżeli klikniemy Flatten Image, to w tym momencie mamy JPG, na pewno nie mamy tam żadnych warstw i prawdopodobnie będzie to zdjęcie, które będzie nam zajmowało na dysku mniej miejsca. Też mamy taką fajną opcję jak kolory warstw, bo czasami się w czymś gubimy albo na przykład mamy coś w grupach poukrywane. Byśmy sobie zrobili to tak, tu byśmy mieli sobie drugą grupę. Możemy sobie zmieniać nazwy, ale dodatkowo możemy sobie też kolorować nasze warstwy. Tak jak pokolorujemy sobie tą grupę, to wszystko, co jest pod nią, też będzie w tym samym kolorze. W ten sposób możemy sobie zaznaczać warstwy, żebyśmy mieli większy porządek, żebyśmy na przykład pamiętali, jaką warstwę już obrobiliśmy, jakie jeszcze nie. Czasami to też się przydaje.
I przechodzimy dalej. Properties właśnie omówiliśmy. Kanały będą nam potrzebne do wycinania, ale to już omówię w osobnym filmie. Tutaj pokazują nam się ścieżki. Za ścieżki odpowiada nam piórko. Piórko to jest to, czyli P. I jak będziemy chcieli sobie coś wyciąć, to tu nam się pojawia ścieżka. Tu możemy sobie utworzyć nową warstwę na ścieżkę i wtedy malując w niej już mamy zapisane ją jako Path 1, albo na przykład jak mamy tą, to jak dwa razy klikniemy, to tutaj sobie zmieniamy nazwę ścieżki. Jeżeli tego nie zrobimy, to jeśli zrobimy jedną ścieżkę, a później będziemy chcieli zrobić następną, to tamtą tracimy, zamiast tamtej mamy tylko tą. Także trzeba pamiętać o zapisywaniu tych ścieżek, bo będą nam przepadać. Tu mamy śmietniczek. Przeciągając sobie tą ścieżkę na śmietniczek, usuwamy ją. Tutaj mamy zaznaczenie. Zaznaczenie również po kliknięciu na tą ścieżkę tworzymy poprzez Command Enter. Ścieżki też sobie omówimy dokładniej kiedy indziej. Tutaj mamy historię. Śmietniczek odpowiada nam za wyrzucanie naszej historii. To odpowiada nam za kopię w momencie, na przykład w tym momencie chcemy sobie zduplikować zdjęcie, więc klikamy w tą ikonkę i tu nam się pojawia nowe zdjęcie, tak, które się zaczyna od tego momentu. A tu mamy to, na którym pracowaliśmy. I to jest nasz aparat. Jak w to klikniemy, tutaj u góry pojawia nam się snapshot. I służy to temu, że mając jakąś ograniczoną historię, możemy sobie zapisywać kolejne etapy. Albo na przykład mamy zrobione to, tutaj sobie klikamy snapshot, a później mieliśmy taki efekt i nie wiemy, który nam się bardziej podoba. Więc w tym momencie nie musimy przeklikiwać historii, tylko tutaj sobie sprawdzamy, który jest lepszy. Jak chcemy się cofnąć do oryginału, to zawsze jest tutaj. I tutaj mamy akcje. Tu będziemy sobie zapisywać nasze akcje, o których też będę mówiła później. Niemniej jest to wszystko zbudowane podobnie. Mamy śmietniczek, gdzie sobie możemy wyrzucać nasze zapisane akcje. Możemy sobie tworzyć nową akcję, czyli ustawiać sobie nazwę, grupę, w której ma to być napisane i na przykład ustawiać sobie do tego skrót. Na przykład F4 z Shiftem będzie nam odpalało tą akcję. Możemy też sobie przypisać temu kolor, żeby było nam łatwiej dostrzec ją. A tutaj tworzymy grupę, czyli takie coś jak mam tutaj. A w tych grupach są podgrupy. Tutaj będzie nam się odpalała akcja, zapisywała i tak dalej, to wszystko później.
Prawy panel mamy cały omówiony, a lewy z narzędziami omówimy sobie w następnej lekcji.